Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Jak możecie już zobaczyć po tytule, będzie to haul zakupowy. I słuchajcie, dzisiaj byłam na zakupach. Pomyślałam, że nagram Wam, co kupiłam, ale wiecie co, przypomniałam sobie, że jeszcze mam zakupy, które poczyniłam wcześniej, więc już wszystko zbiorę w jeden film i już Wam pokazuję, co takiego ostatnio kupiłam, a tych rzeczy troszkę się uzbierało, bo mamy tutaj, słuchajcie, jedną rzecz z H and M-u, mamy Dealza, mamy, moi drodzy, Hebe i jeszcze małe zamówienie z Allegro, więc nie przedłużam i zapraszam Was serdecznie do oglądania tego filmu. I moi drodzy, może zacznę tutaj najpierw od Dealza, bo te zakupy poczyniłam w zeszłym tygodniu i tak myślałam, żeby zostawić, ale mówię nie, nagram już w jednym filmie, już będę mogła niektóre rzeczy używać, więc już Wam pokazuję, co kupiłam. Kupiłam sobie, słuchajcie, klej. Jest to klej z Kiss. On jest podobny do tego kleju, co używam do tych swoich rzęs z Modnej Lash. To jest taki bonding klej, chyba coś takiego do, do rzęs bondingowych, tak chyba to się nazywa. I on jest tutaj razem z tym sealem, który, wiecie, utrwala Wam klej. Jak nakleicie rzęsy, musicie posmarować tutaj od spodu sealem i pensetą skleić te rzęsy, jeszcze tak utrwalić, one się wtedy dłużej trzymają. Mi rzęsy trzymają się nawet do tygodnia, nawet by się trzymały dłużej, więc ym, super. I właśnie ten klej z Modnej Lash już mi pomału taki się robi gęsty, więc pomyślałam, że zobaczę, kupię ten z Rossmanna i on, słuchajcie, kosztował, mam tutaj rachuneczek z Rossmanna, on kosztował sześćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No jestem ciekawa, powiem Wam, że e, jak go zobaczyłam, bo był też z rzęsami. Ja rzęs nie potrzebuję właśnie tych e, z Kissa, mam swoje rzęsy, ale był też osobno klej, który mi właśnie moja kochana teściowa pokazała. Mówi, zobacz, ale tu jest tylko też klej, możesz sobie wziąć. I wzięłam. Także na pewno dam Wam znać, jak się sprawdza sam klej. Kupiłam, słuchajcie, też olejek do opalania z Nivea i to jest olejek z karotenem. To jest właśnie ten olejek. Ja Wam powiem, że było o nim bardzo głośno na TikToku. Jedna dziewczyna go polecała i to jest taki Tropical Bronze i to jest prawda. Ja go używam, on nie ma S P F-u.
Czyli bynajmniej nie doczytałam, żeby on tutaj gdzieś miał S P F, ale ja go, słuchajcie, już używałam. Dwa dni temu opalałam się na balkonie, używałam go na S P F trzydzieści, na nogi, twarzy oczywiście nie opalam. I powiem Wam, że fajnie nogi mi się tak przybrą-, przybrązowiły. Naprawdę daje ładny efekt opalenizny, ale pamiętajcie, że musicie go użyć na S P F-a. Bez S P F-a nie radzę, no bo możecie się z, mocno, mm, spalić, opalić za bardzo. Jeśli macie delikatną skórę, to uważajcie. On, słuchajcie, to jest taki olejek w sprayu, który psikniecie na skórę, rozsmarujecie i on już się wchłania w skórę. No nie spotkałam się z takim olejkiem. Ja bardzo lubię używać olejki do opalania. E, i, i też miałam olejek z S P F-em, chyba z Garniera kiedyś, tak, z Garniera. I on był cały czas tłusty, a ten nic takiego nie robi. Nie macie tej powłoki tłustej na skórze. No naprawdę świetny olejek. Polecam Wam, jest dostępny w Rossmannie i kosztuje trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja już go stosowałam, ale chciałam Wam pokazać, że kupiłam i naprawdę jest świetny. Dzisiaj byłam, słuchajcie, na solarium, więc <laughs> pierwszy raz od lat tutaj w Polsce i troszeczkę się tutaj na dekolcie opaliłam, ale powiem Wam, że ładnie sobie wyrównałam moją opaleniznę, bo na tym mi zależało, bo na balkonie niestety opalałam tylko twarz, raczej przód, nie twarz, a tyłu nie, więc sobie dzisiaj wyrównałam, stąd jestem tutaj troszeczkę czerwona. Ale nie, to nie jest od tego olejku, to jest właśnie od solarium, ale olejek Wam polecam. I słuchajcie, dealz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, nie wiem czy zmieszczę, i cztery, dziesięć. Mam tutaj dziesięć ym, lakierów, baz y, i dwa, mm, dwa topy do paznokci z marki Sunon. One są dostępne w Dealzie i już Wam pokazuję. Mam tutaj, może zacznę najpierw od, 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 od dwóch produktów z, z topów i to są dwa takie topy. One są z lekkim brokatem. Jeszcze będę chciała sobie dokupić zwykłe topy bez brokatu, bo fajnie się sprawdzają z tej marki. Tutaj mam zwykłą bazę Extra Hard, taką, taką mocniejszą już. Też bardzo lubię, naprawdę z tej marki uwielbiam te ym, produkty. Tutaj, słuchajcie, mam... Coś jeszcze będzie? Nie, jeden. Jeden mam kolor. To jest kolor z brokatem. Biały, a czyli taki przezroczysty z brokatem. To jest jeden kolor. Tutaj mam Rubber Base. Może nie będę otwierała wszystkiego, tylko Wam pokażę. Jak będziecie chciały, to Wam po prostu podlinkuję, a czy wypiszę pod, pod spodem, jakie to kolory kupiłam w Dealzie. Taki kolor, bo wiecie co, nie chcę otwierać każdego produktu, żeby tam się powietrze nie dostało. Tutaj mam taki kolor.
<clears throat> Tutaj wzięłam sobie taki, wszystko takie pastelowe, wiecie, kolory takie letnie. I tutaj rubber base. Ja często używam samą bazę, często używam zwykłą bazę przezroczystą i na to kładę kolor, ale też używam właśnie taki ba- takie bazy z kolorem. I to ostatnia baza. Za dziesięć sztuk, moi drodzy, mam tutaj z Dealza rachunek, powinnam mieć. To jest Rossmann. Mam. Za dziesięć sztuk zapłaciłam, słuchajcie, coś jeszcze brałam oprócz tego, ale tak, jeden lakier kosztował dziesięć złotych, za dziesięć sztuk zapłaciłam sto złotych, także e, jestem bardzo zadowolona. Tak jak powiedziałam, jeszcze będę chciała sobie dokupić zwykłe topy, ale to już mam na jakiś czas, już na jakiś czas mam z głowy zakupy. Dobra, następne. Może następne pokażę, bo wczoraj odebrałam, jest to Rossmann i nie Rossmann. Jest to Allegro. Na Allegro, słuchajcie, zamówiłam sobie, zamówiłam sobie żel z polecenia mojej koleżanki. Jest to Natural Pro Light Builder, taka marka, nie wiem, czy ją znacie, ona jest znana na Allegro. I powiem Wam, że koleżanka mi poleciła ten żel do paznokci. Mówiła, że jedna warstwa wystarczy ładnie utrwalić paznokcie, utwardzić. Fajnie się on układa na paznokciu, że ładnie się mm, poziomuje. Nie trzeba tutaj za dużo się nim bawić, więc wzięłam z jej polecenia. Ona mówiła, że używa ten żel i jest z niego bardzo zadowolona. Dokupiłam sobie również Lokir, czy Lakir, puder żel U V L E D i to jest um, akrylożel budujący do wzmacniania i przedłużania paznokci. Wiecie, że, że ja sobie często przedłużam paznokcie, tak jak teraz mam przedłużone na tych formach takich z Elisium. E, I właśnie pomyślałam, że dokupię sobie, bo już mi się też akrylożele kończą, więc wzięłam taki na Allegro. Na razie wzięłam jeden, bo chcę, wiecie, przetestować, spróbować, jak się sprawdzi, to na pewno domówię sobie więcej. I ostatnią rzeczą, którą kupiłam, jest cleaner litrowy. Powiem Wam, że ostatni cleaner, który kupiłam, to było chyba dwa lata temu i już mi się skończył, ale naprawdę miałam długo, bo litrowy cleaner dla mnie samej, gdzie ja sama robię paznokcie, a wiecie, yy, używam tylko do przemywania właśnie hybrydy czy przetarcia pyłku z paznokci, to taki litrowy starczy mi na długo. I powiem Wam, że wzięłam obojętnie jakiej marki, bo po prostu wyświetlił mi się, to wzięłam, jak zamawiałam żel. Także taki cleaner jeszcze dobrałam. Aha, ten cleaner chyba był razem z tym właśnie żelem w te, u tego samego sprzedawcy. Także takie rzeczy kupiłam sobie na Allegro. I przejdziemy teraz do... Najpierw pokażę Wam kosmetyki, na końcu zakończymy H and M-em. Co w Hebe?
W Hebe byłam dzisiaj, jak wiecie. I słuchajcie, w Hebe kupiłam sobie, bo zauważyłam, jak ściągnęłam rzęsy, które miałam położone trzeci raz, trzecią taką um, parę rzęs, to zauważyłam, że tutaj pomiędzy moimi rzęsami zrobiła się luka. No bo wiadomo, rzęsy też wypadają. Jak wiecie, nie malujecie rzęs, a naklejacie takie rzęsy, to tego po prostu nie widzicie, bo jak się maluje codziennie rzęsy, to się widzi właśnie jakieś tam luki. I już się przestraszyłam, <laughs> więc kupiłam odżywkę, którą y, już miałam dzięki mojej Edytce kochanej, która mi pierwszą właśnie zakupiła. Tylko czy to jest to samo? Teraz muszę otworzyć, sprawdzić, bo to jakoś tak mi opakowanie dziwnie wygląda. Ale czekajcie. Tak, to jest to samo. Jakoś opakowanie inaczej wyglądało. To jest, słuchajcie, odżywka do rzęs z marki For Long Lashes. Moja Edytka ją używała, mi też właśnie odstąpiła chyba dwa opakowania. Jakoś chyba tak. Ja później sobie jeszcze sama kupiłam i tak wiecie, używałam. Później jak zaczęłam ym, przyklejać rzęsy, to tak nie używałam, ale robię przerwy w tych odżywkach, bo y, polecane jest, żeby nie używać ich, y, nie stosować cały czas. I nawet tutaj jest, że efekt jest po trzech tygodniach i jest nawet chyba gdzieś tutaj na opakowaniu, o ile się nie mylę, wyczytałam, żeby robić przerwę między stosowaniem następnego opakowania, więc tak też robiłam i powiem Wam, że naprawdę po tej odżywce rzęsy ładnie wyglądają, odbudowują się, rosną i zagęszczają się. I to mi zależy na tym, będzie mi na tym zależeć później, jak ściągnę te rzęsy, żeby mi się tutaj właśnie pomiędzy tymi rzęsami odbudowało, dlatego też um, przykleiłam sobie dzisiaj rzęsy, bo jednak denerwowało mnie tutaj ten ubytek. Nie jest to duży ubytek, ale wiecie, już widzicie, już widzicie, że coś tam jest nie tak. E, więc e, kupiłam sobie taką odżywkę, bo później będę chciała sobie moje rzęsy odżywić. E, więc polecam Wam, bo naprawdę miałam już kilka opakowań i sprawdza się świetnie, nie podrażnia oczu. Tutaj wiecie, ta powieka nie jest zaczerwieniona, bo często odżywki takie właśnie w tych pędzelkach, w tych eyelinerach sprawiają to, że nasze powieki są zaczerwienione, podrażnione. Ta mi tego nie robiła, a uwierzcie mi, w życiu już użyłam bardzo dużo odżywek, przetestowałam dużo różnych firm e, i ta naprawdę jest jak dla mnie świetna, jest delikatna. E, Mi nie zależy, słuchajcie, na tym, żeby moje rzęsy nie wiadomo jak szybko rosły, żeby jak szybko się zagęszczały, bo jak wiecie, ja na swoje rzęsy nie narzekam, tylko tak jak powiedziałam, zrobił mi się malutki ubytek i już te rzęsy mi nie pasują, jak są pomalowane, już tam widzi, widzę lukę, <laughs> dlatego kupiłam odżywkę, ale mm, powiem Wam, że ten klej z Modna Lash też wpływa na to, że rzęsy są odżywiane, że jest możliwe, że rzęsy Mm, szybciej rosną, bo w tym kleju też jest taki fajny składnik, więc też przyklejając takie rzęsy, je przyklejacie od spodu, nie obciążacie swoich rzęs, też dobrze robicie swoim rzęsom. Także od spodu przyklejone klejem z Modnej Lash, także on też fajnie działa. I oczywiście nie ciągnijcie za rzęsy, jakie ściągacie, jeśli macie ochotę wypróbować, tylko oczywiście z olejkiem. Delikatnie musicie podtrzymać, żeby ten olejek rozpuścił klej. Jak będziecie ściągać, ciągnąć, no to wyrwiecie sobie swoje rzęsy, jak są słabe. Także mm, pomalutku i delikatnie to róbcie. Dobra. Wracając do zakupów. Kupiłam sobie z marki Ava. Był tylko właśnie ten produkt na przecenie. Czekam, aż będą inne produkty przecenione, bo jak wiecie, ja bardzo lubię tą markę. Miałam kolagen i miałam yy, kwas hialuronowy, a moja kochana Ewunia, moja Wicka, mm, kochana, pozdrawiam Cię serdecznie, poleciła mi jeszcze inne produkty, ale właśnie tamtych u mnie nie było, ale dojrzałam, że jest serum redukujące, redukujące zmarszczki mimiczne i co tutaj mamy? Wzmacnia działanie ekstrakt z pieprzu i sa, z pieprzu saczuańskiego, jakieś aktywne peptydy. Na to była, słuchajcie, promocja, więc wzięłam. Tak to wygląda. Marka Ava, widzę, że ma bardzo dużo fajnych produktów. Jeszcze będę chciała kupić krem i jakieś też Ewa mi polecała serum, ale akurat u mnie nie było, więc wzięłam tylko to. Wzięłam, słuchajcie, jeszcze, już tutaj będzie kolorówka. Jeden produkt kupujecie z Eveline, drugi macie osiemdziesiąt procent taniej, więc się skusiłam. Nie było dwóch kolorów, więc wzięłam, znaczy nie było dwóch podkładów w tym kolorze, który chciałam, więc wzięłam inny kolor i mam tutaj Better Than Perfect. I słuchajcie, jak bierzecie te podkłady, czy w Hebe, czy w Rossmannie, otwórzcie i sprawdźcie, czy jest ta srebrna naklejeczka taka, wiecie, bo wiecie, co dziewczyny robią? Otwierają i sprawdzają sobie kolor na ręce. Ile ja brudnych podkładów widziałam i nawet widziałam jedną starszą panią, dużo starszą ode mnie, która właśnie, akurat nie z tej marki, ściągnęła, słuchajcie, opakowanie i sobie testowała, bo nie było testera. Tak się tylko spojrzałam, nie chciałam się odzywać, wiecie, bo ja, bo ja wiem, że zaraz zrobiłaby się wielka wojna w sklepie, ale otworzony produkt, kto go później kupi? I tej pani nie przypasował ten produkt, ten, ten podkład i odstawiła go na półkę. A później ktoś kupi, zapowietrzony, już otwarty. Tak to się dzieje. Dobra, wracając do tego, który ja kupiłam. Kupiłam, słuchajcie, w odcieniu zero trzy I w odcieniu dwa przecinek pół Almond Beige i tutaj jest Light Beige. Ja chyba miałam trójeczkę w domu, o ile się nie mylę, ale wzięłam ten dwa i pół, wiecie, może będę mieszać, może będę dodawać ciemniejszy podkład, po prostu nie było drugiej trójki, a że był osiemdziesiąt procent, wiecie, na drugi produkt, więc wzięłam. Ja później też się, słuchajcie, jak mi opalenizna zejdzie, to też z kolorem jest twarzy inaczej, więc okej, może być. I słuchajcie, wzięłam też C C krem z Hean. Bardzo lubię te mm, C C kremy, tak, bo to nie jest podkład. I już mi mój się kończy i tutaj mam zero dwa medium. To jest ten, polecam Wam, też jest fajny, bardzo fajny podkład. I też było na niego, słuchajcie, na drugą rzecz sześćdziesiąt procent, ale już nie było trójek, były tylko jedynki wanila i chyba było, tak, tylko jedynki były, więc no takiego jasnego nie potrzebuję. I słuchajcie, wzięłam kultowy, kultowy rozświetlacz z Catrice i ja go wzięłam w odcieniu zero trzydzieści Golden. Przepraszam Was za hałas, ale okno mam otwarte, bo jest tak gorąco, że nie idzie wytrzymać. To jest Golden. Przepraszam Was jeszcze raz za, za pieski, za, za efekty specjalne zza okna. Ale ktoś przejechał na motorze i pies się zaczął chyba rzucać na dworze. I to jest właśnie Golden Rose. Jestem bardzo ciekawa. Wiem, że Maxi zachwalała ten, ten rozświetlacz i powiem Wam, że już? No. I powiem Wam, że nie miałam nigdy jeszcze właśnie tego rozświetlacza, żadnego, bo są chyba trzy kolory. Ja mam rozświetlacz z Catrice w tej paletce podwójnej, gdzie jest bronzer i rozświetlacz, więc jestem bardzo go ciekawa. Na pewno na wyjście, jak będę robić makijaż, może robi-, zrobimy sobie razem makijaż na wyjście na pięćdziesiąte urodziny do naszego przyjaciela, to przetestujemy sobie ten rozświetlacz i zobaczymy, jak wygląda. No i moi drodzy, ostatnią rzeczą, rzut na taśmę, wchodzi H and M i co ja tutaj takiego kupiłam? Słuchajcie, weszłam do H and M-u i były takie wieszaki z promocją. Było bardzo dużo rzeczy na promocji i skusiłam się na jedną rzecz, która była jedyna. E, wisiała sobie taka, wiecie, pomiędzy innymi bluzkami i pomyślałam, że fajny kolor będzie mi, nawet słuchajcie, teraz, jakby były chłodniejsze wieczory, e, do spodenek fajnie pasować. I jest to bluza. Taka bluza. Z przodu ma taki srebrny napis i wyobraźcie sobie, że to jest eseczka.
O, zakryłam mikrofon. I wyobraźcie sobie, że to jest S K. To jest rozmiar S. Zaraz Wam tu przybliżę. Mam nadzieję, że to dojrzycie. I dałam za nią, ile ona kosztowała wcześniej? sto dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Widzicie, tu jest wcześniejszy, wcześniejsza cena i rozmiar, a ja dałam, moi drodzy, sześćdziesiąt cztery złote. Także fajny kolor i to jest trzydzieści procent poliester recyklingowany, ale naprawdę bardzo milutka, taka wiecie, nawet do jeansów. I ona jest tutaj na takiej bai, a zaraz zobaczymy tutaj jeszcze skład, czy ja dojrzę. Na, na, na. Pozwólcie, że tylko zerknę. Wiecie co, nie dojrzę, są takie małe literki. A jest, sześćdziesiąt dwa procent jest bawełny, a czterdzieści osiem procent stretchu. Tak? Wiecie co? Wezmę okulary, zaraz Wam powiem. Wezmę okulary, bo jestem sama, słuchajcie, ciekawa, co tutaj mamy w składzie. Bo na metce pisze co innego, chyba tamtej, a tu tak, sześćdziesiąt dwa procent bawełna i trzydzieści osiem procent poliester. Także słuchajcie, fajna bawełniana bluza na takiej lekkiej bai. No powiem Wam, że urzekł mnie bardzo ten kolor i eseczka, ale to jest chyba oversize'owa eska, bo jest bardzo duża, więc idealna właśnie czy do spodni, czy do, słuchajcie, spodenek, tak jak teraz chłodniejsze wieczory. Na to, wiecie, nawet sobie tak o, przerzucić na plecy. Ja też tak lubię, wiecie, założyć sobie koszul na koszulkę i tutaj plecy mamy ochronione, wiecie, nie marzniemy, a, a jest nam cieplutko. Świetna bluza, także to był jedyny zakup z bluz, raczej z rzeczy w H and M-ie. Powiem Wam, że mierzyłam marynarkę i tak X S K marynarka była na mnie za ciasna, a M K była za luźna. To były chyba jakieś oversize'owe marynarki, bo no, żeby w M C pływać, rękawy potąd, tu wielka, mogłam się nią, słuchajcie, tak owinąć. To chyba, chyba były oversize'owe, więc szukam marynarki jeszcze, więc jutro jedziemy z mężem na zakupy, zobaczymy, może mi się uda coś kupić. Jak kupię, to Wam na pewno pokażę już, e, w filmie, gdzie będę się szykować na urodziny do naszego przyjaciela. Także moi drodzy, to były moje zakupy, które poczyniłam Będąc już tutaj kilka dni w Polsce, jeszcze to się na tym nie kończy, bo jeszcze mam listę długą moich zakupów, bo chcę sobie zrobić zapas kosmetyków do pielęgnacji, ale widzę, że ani nie ma w Hebe, ani nie ma w Rossmannie, więc będę musiała chyba zamówić przez internet. Jeszcze zajadę do Super-Pharm, zobaczę tam, bo też wiem, że tam są takie kosmetyki bardziej apteczne, więc zobaczę jeszcze do tamtej drogerii, może nawet jutro, jak będę z mężem na zakupach, także na pewno Wam jeszcze pokażę, co sobie kupię, bo plany są na zakupy, więc jeszcze są plany tutaj kosmetyczne, kolorówka, także jeszcze czekam, słuchajcie, na promocję, także na pewno jeszcze zakupy będę robić. Także moi drodzy, to były moje takie początkowe zakupy, które ostatnio poczyniłam. Jestem bardzo zadowolona tutaj z Dealza, z tych lakierów, także jestem ciekawa tego kleju do rzęs. Dajcie znać, czy miałyście ten klej do rzęs, czy już go używałyście i co o nim sądzicie. No i cieszę się, że udało mi się właśnie dorwać tutaj w promocji te podkłady. Bardzo lubię ten podkład, a już kończy się mój podkład z... Ja wzięłam ze sobą ten z Maybelline Super Stay. Już mi się kończy jaśniejszy, więc będę miała teraz nowy, ale też cieszę się, że wzięłam ten, bo ten też bardzo lubię na lato. On jest taki lekki, więc idealnie. Także moi drodzy, to by było na tyle moich zakupów. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. My oczywiście widzimy się już w następnych filmach. Wy, kochani, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!